Mieszkam w Japonii już jedenaście lat i wiecie, co mnie wciąż niesamowicie zadziwia? Że wystarczy, że popada troszkę śniegu. To jest naprawdę dla nas, Polaków, bardzo malutko troszkę śniegu. I my sobie normalnie, wiecie, funkcjonujemy w Polsce. Chodzimy, szkoły są otwarte, sklepy są otwarte. Nikt nie marudzi, nie narzeka i nie jest wcale jakoś super zimno, mimo że Kinol pokazuje co innego. A Japończycy? Nie, oni już nie wyjdą z domu. Oni wszyscy już muszą jechać taksówką, bo nie będą szli. A wszystkie pociągi opóźnione. No generalnie całe miasta, wsie, wszystko. No dramat, nie ruszają się. Po prostu wszystko sparaliżowane do tego stopnia. Byliśmy teraz u rodziny. Nie, nie jemy kolacji, musimy wracać, bo zaraz nie będzie pociągu. I wiecie co? Nie było. W sensie trafiliśmy na opóźnione pociągi wszystkie, a później już się nie ruszały, więc wracamy do domu. Jak się uda taksówką, jak nie, to pieszo.